Cześć, dzień dobry, witam Was, kochani. Dzisiaj mamy 12 dzień, kolejny piękny dzień maja. I dzisiaj zabieram Was na wycieczkę taką do 100 km, ponieważ ci, którzy oglądali wcześniejsze filmy, wiedzą, że bardzo dużymi krokami zbliża się już mój pierwszy ultramaraton, czyli Ultra Duch Puszczy, który odbędzie się 1 czerwca, znaczy od 31 do 3, czy tam do 4 czerwca, natomiast mój start jest zaplanowany, już wiem, na dzień 1 czerwca, godzina 5:38 chyba, o ile mnie pamięć nie myli. Więc zostało nieco ponad 2 tygodnie, dlatego też nie eksploatuję już jakoś przesadnie organizmu, nie będę jeździł do tej pory dłuższych wycieczek niż takich do 100 km. Postaram się po prostu do tego czasu skoncentrować się na utrzymaniu tej bazy, którą wypracowałem do tej pory. Natomiast cóż, dzisiejsza wycieczka, tak jak mówiłem, około 100 km, będzie na niej dużo wody, ponieważ pojedziemy przez 3 jeziora. Nie mówię wokół, ponieważ nie będzie to trasa typowa wokół tych jezior. Natomiast zahaczymy o każde z nich. Jakie to jeziora, no to już będziecie musieli, moi drodzy, obejrzeć ten film, <laughs> nie przewijając, przynajmniej na razie, bo na razie wam nie zdradzę. W tej chwili jedziemy do pierwszego z nich, więc lecimy.
No dobra, moi drodzy, dotarliśmy do pierwszego jeziora na mapie dzisiejszej wycieczki. Jest to 40 km, około 40 km. Jesteśmy w okolicach Miasteczka Śląskiego. A jeziorko to oczywiście Chechło-Nakło. Tak oto się ono prezentuje. Nie jest jakieś bardzo duże. Prawdopodobnie najmniejsze z tych trzech, które są na dzisiejszej trasie.
A my lecimy sobie teraz w kierunku drugiego jeziorka. Ciekaw jestem, czy ktoś z Was się domyśla. Skoro zdradziłem, gdzie jesteśmy, to ciekawe, czy ktoś skojarzy, jakie będzie to następne jeziorko. Mogę tylko podpowiedzieć, że będzie największy z nich wszystkich. Będzie naprawdę duże. Tyle Wam powiem. Ale na odpowiedź będziecie musieli chwilkę poczekać. Jedziemy. No i moi drodzy, dotarliśmy nad drugie jezioro. Jeziorko to jest po mojej lewej. Zaraz je Wam pokażę. Od tej strony jest mocno zarośnięte. Słuchajcie, no tak wygląda. Kto poznaje, jest ono duże, naprawdę. Kto poznaje okolice. Ciekawe.
Słuchajcie, kto jeszcze nie wie, tam po drugiej stronie jest Świerklaniec. A to jezioro to oczywiście Kozłowa Góra, przez niektórych nazywane też jeziorem Świerklaniec, właśnie w związku z tym, że jest w bliskiej okolicy miejscowości Świerklaniec. Także drugie jezioro mamy prawie zaliczone. Pojedziemy sobie teraz jego brzegiem tutaj po tej stronie i będziemy się kierować mniej więcej gdzieś tam. Tam sobie odbijemy w kierunku domu, bo to będzie najdalej wysunięty punkt dzisiejszej wycieczki. I będziemy sobie lecieć już do trzeciego jeziorka, które jest już mniej więcej w bliskiej okolicy, powiedzmy, nie będę wam zdradzał kilometra, bo to by było za proste, ale w bliskiej okolicy mojego miejsca zamieszkania. Także znowu zagadka. Zgadujcie, jakie będzie trzecie jezioro, a my lecimy.
To co, moi drodzy, dotarliśmy nad ostatnie jezioro. Jak myślicie, co to za jeziorko? No pewnie większość z Was już <laughs> większość z Was już wie, że jesteśmy na Przeczycach. No a jezioro to oczywiście jezioro Przeczyckie. Nie jest zbyt wielkie, choć nie widzimy go tutaj w całości, ponieważ ono składa się tak naprawdę z dwóch części. Tu mamy jedną część, a po drugiej, tam gdzieś po drugiej stronie jest... Nie, tam gdzieś chyba jest druga część. Wiem, że jakoś przebiega ono przez, jadąc jedynką krajową, a w stronę Częstochowy, tak prawie na wysokości Siewierza właśnie mijamy sobie to jezioro Przeczyckie i mamy go z dwóch stron tej drogi. Więc ono, tak jak mówię, nie jest tutaj w całości. Tak, tam jest. Tam będzie biegła jedynka i tam jeszcze po drugiej stronie jest druga część tego jeziora. My jesteśmy od tej strony z tego względu, że tutaj będziemy zaraz się kierować właśnie w stronę Siewierza. Objedziemy sobie tamten kawałeczek i już w kierunku domu, do którego zostało niewiele. Tej trasy oczywiście już kręcił nie będę, bo to nie ma sensu. Do Siewierza zostało kilka kilometrów, Siewierza z 10 do domu. Więc no i zresztą nie ma tam już nic ciekawego poza oczywiście ruinami zamków w Siewierzu, ale to było już na ostatnim filmie. Kto nie widział, to link tutaj gdzieś teraz będzie się wyświetlał.
I myślę, że w tym miejscu sobie zakończymy. Ja się z Wami żegnam. Oczywiście komu się podobało, zapraszam do lajkowania, komentowania. Kto nie subskrybuje kanału, to niech zostawi subika, wciśnie dzwoneczek, żeby nie przegapił nowych filmów. Kto chce postawić mi wirtualną kawkę, oczywiście link w opisie, tam też są... Dobry! Tam też są linki do moich sociali, Instagrama Stravy, na której znajdziecie tą dzisiejszą traskę. Traska naprawdę piękna. Polecam jak najbardziej dla osób zarówno mniej zaawansowanych, bardziej zaawansowanych, całe rodziny z dzieciakami. Oczywiście no, nie mówię o 100 kilometrach z dzieciakami. Można wbić gdzieś, jeżeli ktoś jest z okolic, to może sobie wbić po prostu w którymkolwiek z tych miejsc. Przy tych jeziorach pojeździć. Są naprawdę przepiękne, warto, polecam. No i widzimy się w następnej produkcji. Hejka, do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa!